Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać ogromny zamek Disney Doorables z księżniczkami Disneya. Kochani, był już Stitch, Wish i nie ma mocni, odlot, jaki w głowie się nie mieści. A dzisiaj przyszedł czas na piękny, różowy zamek z księżniczkami Disneya. Muszę wam się przyznać, że na ten zamek polowałam aż rok czasu. Dosłownie, rok czekałam, aż będzie dostępny w sprzedaży w Polsce. W środku mamy figurki najpopularniejszych księżniczek Disneya. I generalnie mega mnie ciekawi, w jaki sposób zostaną one przedstawione, ponieważ jak doskonale pamiętacie z jednych naszych otwieranek Disney Doorables, to jedna z księżniczek była przedstawiona jako balerina, czyli dosyć nietuzinkowo, więc mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku. Ja jestem zwolenniczką klasyków, więc mam nadzieję, że zostaną one przedstawione w klasycznej formie. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, ten oto zamek Disney Doorables zakupiłam przez Amazon za sto cztery złote. Więc kochani, nie ma co zwlekać, zabierzmy się za otwieranie. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać Wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. Kochani, mamy przepiękne, ogromne drzwi do Królestwa Pałacu Księżniczek. Oczywiście mamy logo Disney Princess, ponieważ w środku mamy przeróżne księżniczki Disneya. Mamy ich aż osiem ekskluzywnych figurek, więc kochani, na maksa się jaram. Mam oczywiście Śnieżkę, Arielkę oraz Jasminę. I mega tematycznie, ponieważ mam ją właśnie na paznokciach, które sami wybraliście w ankiecie na społeczności oraz na Instagramie. Jednogłośnie powiedzieliście, żeby to była Jasmina. I oto jest. I nawet chciałam specjalnie, żeby ona była taka durablesowa. I udało się, również została namalowana durablesowo. Czyli duże oczy, wyraźne brwi i takie, wiecie, te charakterystyczne ich kreseczki, takie rzęski. Tu oczywiście jest tygrys, jej naszyjnik oraz lampa Gina. I oczywiście koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o naszych paznokciach, ponieważ wspólnie je stworzyliśmy. I tutaj, okej, tu mamy otwarcie, więc z jednej strony... <gasps> Kochani, jest to most zwodzony! O, ja cię kręcę, ale poczekajcie jeszcze, zanim to otworzymy, to ja widziałam na odwrocie jedną informację, ale muszę ją tak przemyślanie wam pokazać, ponieważ na odwrocie mamy spoilery, ale na nie nie będziemy dokładnie patrzeć, ale poczekajcie, muszę to zrobić coś takiego, coś takiego. Mamy osiem księżniczek przedstawionych i widzicie ten znak zapytania, to jest dziewiąta księżniczka, a osiem jest pokazanych, więc kochani, wygląda na to, że jest możliwość zdobycia dziewiątej księżniczki. I to wszystko zależy, ile teraz drzwi nam się pokaże. Czy dziewięć, czy osiem. Otwieramy. Most schodzi w dół. Tutaj również albumik na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No mamy osiem, osiem drzwi. Ale serio, powiem wam, że no nie wiem, o co chodzi z tą dziewiątą księżniczką zagadkową, ponieważ no jest osiem przedstawionych. I też jest podpisane osiem, więc tak jakby nie została ona też wzięta pod uwagę licząc. Ale znając Doorables, to zawsze można trafić też jedną dodatkową. Dobra, otwieramy. I zaczniemy od naj...
Ej, to mi się nie podoba. Dlaczego to tak jest? Ale lipa. To jest jeden z droższych zamków, a tutaj główny szablon nam odpada, więc może być tak, że my nawet możemy nie trafić w tą dziurę z księżniczkami, wiecie o co chodzi, w tą skrytkę. Dobra, otwieramy. Wow, mamy różowe saszetki! Ja się kręcę! Ale ładne, pudrowy róż i to w kolorze właśnie tego zamku. O mega, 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 jakie ładne. <gasps> Ale fitują mi z pazami. O mega, ale matching. Ja cię kręcę. I pierwsza księżniczka to... Co, co tu się dzieje? Dlaczego, dlaczego to się tak ciężko otwiera? <gasps> Jasmina! Ja cię kręcę! Ale zbieg okoliczności, pierwsza księżniczka i to jeszcze Jasmina. I to właśnie Jasmina, o której tyle rozmawialiśmy. Ale mega, ale czad. Może tak sobie strzelę z nią. Jeju, uwielbiam, że te księżniczki mają tak ogromne włosy i one są właśnie zaznaczone, te ich wielkie fryzury. Jasmina ma długiego kuca i tutaj nieźle, że on tak zakręca jej, nie? Więc tak śmiesznie jest przedstawiona. Ma nawet te swoje balerinki z takimi czubkami. Teraz będą drzwi ze śnieżką. A w nich... Śnieżka! Ej, oni nigdy tak nie robią, ale zbieg okoliczności. Wow, i ona trzyma jabłko, ale mega, jest w ogóle w takiej pozie właśnie tanecznej, że wiecie, podnosi sobie tutaj spódniczkę, trzyma jabłuszko. O, to akurat ma niedomalowane włosy, to mi się nie podoba. Doorables tak nie powinno robić. No i tutaj trochę tak niewyraźnie też ta opaska jest pomalowana i jest na czarno pomalowana zamiast tutaj na czerwono. No trochę słabiutko. Ale w każdym razie mimo wszystko bardzo fajnie ona wygląda. Mega. I nawet ma zaznaczone te swoje włosy, że ona takie ma podwinięte końcówki. To też jest takie charakterystyczne. I ma złotą kieckę. Lecimy dalej. Teraz otworzymy, o, te śmieszne drzwi. I one się właśnie tak generalnie na bok otwierają. Okej, i tak do góry, ale śmieszne. Mega, takich to jeszcze drzwi nie było w Disney Doorables. Tak śmiesznie, fajnie, kreatywnie otwierających się. Stójcie, stój. Wow, tutaj mam wrażenie, że jest taka na maksa okrągła figurka, księżniczka. Jest to Bella, O M G, ale ona jest piękna. Kto pamięta moje wcześniejsze paznokcie z Bellą, niekoniecznie pisze w komentarzu, bo też miałam z tą księżniczką i sami wybraliście te pazy. Jeju, ona trzyma różę i to jest bardzo charakterystyczne dla tej księżniczki. Ma piękną złotą sukienkę, ale ona ma takie piękne włosy i złotą gumkę na koczku. Nie no, mega, ale twarz ma przepiękną. Ona o wiele lepiej wygląda aniżeli Śnieżka. Śnieżkę w ostatnim czasie też bardzo lubię, ale no... Coś w tej Śnieżce jest nie tak. Ona tutaj ma po prostu tak niewyraźnie pomalowaną tą opaskę, że robi taki miszmasz, taki rozgardiaż na tej figurce. Wiadomo, to jest wszystko oryginalne, ale ta Śnieżka wygląda, jakby była jakąś podróbą. Spójrzcie w ogóle o tu dookoła. Tu dookoła farby brakuje i na ubraniu, i na włosach. O, no totalnie brakuje farby. Nie podoba mi się. A ona jest piękna. Po prostu patrzycie na tą figurkę i taki spokój was ogarnia, nie? Ona jest czysta. Lecimy dalej. Teraz weźmiemy te drzwi po środku.
Ale naprawdę, o dziwo, takie mocne te saszetki. Mamy kopciuszka! Ale uroczo wygląda. Powiem wam, że trochę tak nietypowo, bo za dużo tego złota ma na sukience, a kopciuszek to jednak miała całą niebieską kieckę, więc trochę za dużo tego złota i, i tyle, ale tak to bardzo ładna księżniczka. Ale ej, co tu się stało z jej włosami? Zobaczcie, jakie to jest brudne. Brudne, podrapane. Naprawdę, to mi się nie podoba. To jest jedna z droższych serii Disney Doorables. Jedne z droższych drzwi Disney Doorables, które otwieramy i tak naprawdę rok czasu czekałam, aż one będą ponownie w sprzedaży, ponieważ to nie jest tak, że możecie od ręki o każdej porze dnia i nocy kupić te drzwi Disney Doorables Princess, tylko naprawdę musicie czekać, aż one będą w sprzedaży, więc ja czekałam rok. I powiem wam, że pod kątem jakości inne Disney Doorables o wiele lepiej wypadają, więc to mnie dziwi. Dziwi, dziwi, że tak flagowe postacie jak księżniczki Disneya są tak niedorobione. No i właśnie kolejna rzecz, kolejny mankament to jest właśnie oto tutaj, o co nam lata i nie mogę teraz drzwi otworzyć, co nie? Bo właśnie się wbijam w plastik, bo nie jest to dobrze przyklejone. Otwieraj się, nie chcę się otworzyć. Mamy Aurorę! O ja cię, ale ładne włosy i korona! O mega, ale piękna. Nieźle, wow, naprawdę ona, ona robi wow. Bardzo ładna, bardzo ładne, wyraźne włosy ma. Aurora to jest jedna z nielicznych księżniczek, które mają na głowie koronę. No bo spójrzcie na te wszystkie poprzednie, które otworzyliśmy. Opaska, opaska, gumka do włosów, opaska. Ale jest bardzo ładna, ma naprawdę tak mega wyraźnie i tak jakby kanciaście zrobione włosy. Natomiast też z malowaniem to jest tak słabo, bo jakby to były czarne włosy, to byście widzieli o wiele lepiej tą rozlaną farbę, ale tak, na czole ma rozlane i tutaj o, z boku też ma rozlaną farbę. Natomiast jest to księżniczka, która wygląda tak na maksa królewsko. Podoba mi się. Może tu też na górę? Dobra. I kochani, to było piąte okno, piąta księżniczka, czyli nasza piąteczka. I trafiła nam się na maksa królewska księżniczka, o ile można tak powiedzieć, ponieważ wreszcie księżniczka z koroną na głowie. Teraz otworzymy te duże drzwi, drzwi dwudrzwiowe. Ładnie, ładnie się otwierajcie. Co jest? Co jest? Dobra, mamy to. Jest to Tiana, ale dziwnie wygląda. Ma taką strasznie podrapaną twarz. Jest w ogóle ta figurka cała podrapana. Taka w ogóle wyblakła. Ona jest też matowa cała. No nie wiem, nie wiem, dziwnie to wygląda. No spójrzcie, co tutaj jest. Kurczę, dziwnie, dziwne to jest. Wśród wszystkich figurek księżniczek to jest obecnie najbardziej niedokładnie zrobiona figurka. No kurczę, ej. Nawet jej się oczy nie błyszczą, nie? One są po prostu yy, takie jakby... Farba błyszcząca, ale zawsze też te księżniczki jeszcze mają jakby brokat w tych oczach. Bardzo błyszczące, nie? Ale ona to ma wszystko takie matowe. Dziwne. A wy co sądzicie o Tianie? Dajcie znać w komentarzu. No i spójrzcie, tutaj wygląda petarda. Ma błyszczącą koronę, świecącą, świecącą, błyszczącą sukienkę, a figurka jest zrobiona totalnie matowo. Słabo. Wyłaź.
A! Dobra, nasz zamek już jest coraz lżejszy bez księżniczek, więc zaczyna upadać. Czyli widać, księżniczki po prostu trzymają cały zamek. Jest to Mulan, ale ona jest piękna. Tylko dlaczego ma taką bliznę pod okiem, zrobioną z farby? Zresztą się i tu zaczęła rozlewać. Wow, generalnie jest to mega piękna księżniczka. I wreszcie pierwsza Mulan, która wygląda jak Mulan. Ponieważ pamiętacie z naszego kalendarza adwentowego Disney Doorables, jak wyglądała Mulan? Mulan była w sukience do baletu i w baletkach. Nie wiem, o co chodzi, ale tak była przedstawiona i miała takiego koczka. Po prostu była jako balerina przedstawiona. A tutaj mamy wreszcie prawdziwą Mulan. Omega. Ma kwiata we włosach, swoje piękne, długie, czarne włosy oraz kimono. Czad. Tylko ta niedokładność, która niestety jest widoczna u każdej księżniczki, również jest i u niej. Kochani, i ostatnie drzwi. Je się też tak na maksa nietypowo otwiera, ponieważ tak, do góry. Mamy Ariel, ja cię kręcę. Zaczniemy od tych przepięknych czerwonych włosów i korony. Ale mega. Ja cię kręcę. Jeju, wszystko czad, z wyjątkiem jej sukienki. Bardzo się zlewa z jej czerwonymi włosami i bardziej bym wolała, gdyby ta sukienka była w takim kolorze morskim. Nawet tak jak logo Disney Doorables, w sensie ten domek taki morski. Albo spójrzcie moje pazy. Często ona też jest właśnie przedstawiana w takiej niebieskiej, turkusowej wręcz sukni i to wtedy super wygląda, ponieważ nawiązuje do koloru morza. A taka różowa sukienka, owszem, była w bajce, ale ona już jest bardziej taka księżniczkowa, a nie syrenkowa. Pasuje ta i ta, ale bardziej wolę w turkusie. Ale naprawdę bardzo śliczna figurka, śliczna księżniczka i ma przepiękne włosy. A co do jakości nie będę już powtarzać, ponieważ w każdej figurce jest dużo mankamentów. Oczywiście związanych z farbą. Kochani, otworzyliśmy wszystkie drzwi Disney Doorables i teraz mogę wam coś pokazać. Ja na tym albumiku odhaczam nasze łupy, ale niestety one są też zaspoilerowane, więc dlatego wam nie pokazuję na początku tego albumiku, żebyśmy razem mieli fan z otwierania. No i też nie wiemy, co jest w poszczególnych drzwiach ani saszetkach, ale do rzeczy. Na odwrocie mamy również przedstawioną tą właśnie zagadkową dziewiątą figurkę bonusową. Jest to Roszpunka! Ja nie wierzę, dlaczego? Dlaczego ona nam się nie trafiła? Dlaczego ona nie była wśród tych wszystkich figurek? Ja wiem, jest wyjątkowa, ale dlaczego nam się nie trafiła? Dlaczego nie trafiła nam się moja ulubiona księżniczka? No, więc jak to zobaczyłam, to się bardzo zasmuciłam, że to ona była tą bonusową i że rzeczywiście w sumie były te bonusowe do trafienia i że niestety nam się nie trafiła ta bonusowa, tylko mieliśmy osiem, a nie dziewięć drzwi. A jak doskonale pamiętacie, też otwieraliśmy domki, które miały więcej drzwi, aniżeli pisał producent i właśnie mieliśmy te bonusowe figurki, bonusowe drzwi do otwarcia. A jak wiecie, jakie to były drzwi, jakie to były serie Disney Doorables, to koniecznie piszcie w komentarzu. I patrzcie, ona miała brokatowe włosy. <laughs> Dlaczego? Uwielbiam roszpunkę. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy Tiana, Kopciuszek, Jasmina, Śnieżka, Aurora, Bella, Ariel oraz Mulan. Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy, z których jestem mega zadowolona. Pomijając fakt nietrafienia dziewiątej wyjątkowej postaci, czyli Roszpunki, która jest moją ulubioną księżniczką. Ale tak czy owak mamy Świetną kolekcję. Oczywiście przy podsumowaniu nie może zabraknąć, że jakość tych figurek odbiega od standardu Disney Doorables. Podrapane, farby rozlane albo niedomalowane. No, coś tu nie siadło. A przypominam, zwracam uwagę na szczegóły z tego względu, że nie są to tanie rzeczy. I płacimy tutaj ponad sto złotych za takie małe figurki. A jakbyśmy mieli je oddzielnie kupować, to już w ogóle wychodziłoby to z trzydzieści złotych za jedną taką małą figurkę. Jak ona by się trafiła totalnie niedorobiona i brudna, obdrapana, no to sorry. Z dzisiejszych łupów najbardziej podobała mi się oczywiście Bella. Naprawdę wśród tych wszystkich figurek została najlepiej przedstawiona oraz najdokładniej zrobiona. Po prostu wygląda czysto. A wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, która księżniczka podoba wam się najbardziej. Mega mnie to ciekawi. Kochani, bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory oraz klikajcie w kolejny odcinek. Piąteczka!